Если чё, сори, я не играю эту игру.
Czy ja słyszałem jakiś rosyjski?
Бля.
Что говоришь?
O nie.
Отвратительная карта. Если чё, сори, я хуёвый.
Зря, братишка. Хорошая карта.
Вообще терпеть не могу, нахуй.
O nie. Ilu Rosjan w moim teamie? Cześć, ja jestem Mervo i witam was w kolejnym filmie. Nie dane mi było nacieszyć się zbyt długo.
Take the most one.
Elo powyżej dwudziestu tysięcy i ten mecz jest moim meczem o spadek.
Can I, I can take.
Mam nadzieję, że nie spadniemy poniżej dwudziestu tysięcy.
Thank you.
Two mid. Close, close.
Temple.
Watch con, watch con.
One here.
Temple.
I will pick him.
Don't pick him. Nice. Nie wiem, gdzie jest, gdzie jest trzeci.
He push smoke.
Znaczy drugi.
Fuck. What's wrong with this guy?
Hide, hide, man, hide. Playtime, orange, playtime.
Play together just.
Chyba tu mamy.
Good job.
Ale mi tu zlagowało teraz przy ostatnim strzale, ale dobrze.
Nice, guys. Well played, guys.
Udało się wygrać. Let's go. Mamy pierwszą rundę. Nie możemy spaść w tym meczu, nie możemy przegrać.
Jeśli chciałbyś pootwierać sobie skrzyneczki i wylosować jakiś skin do C S A, sprawdź stronę C S G O Skins. Z kodem Mervo dostaniesz dwa złote dziesięć groszy na start i plus dziesięć procent przy doładowaniu, jednak dla każdego przewidziana jest również codziennie jedna darmowa skrzynka. Oprócz tego jest mnóstwo innych skrzynek do wyboru, czasowo kończące się eventy, case battle czy exchanger do wypłaty dowolnego skina. Link w opisie, a my wracamy do filmu.
Блять, камера. Heaven.
Take weapon. Ja mam kałacha, nie mogę tego zginąć. No trzeba go dobić. Gdzie on ucieka? Dobra. One more city. Nie wiem, gdzie ostatni.
Good job.
No i pięknie! Mervo, dobrze zacząłeś mecz. Oj.
Watch pick on.
Дай мне smoke.
Ojej, he's low. Ale nie wyszło, ale nie wyszło. Już było nas trzech. Take, okay. It's, he's, he fell back. Już było nas trzech na pięciu i tak trochę spanikowałem, że chciałem coś, coś zrobić.
One temple, one con.
Он...
Тут слева у тебя тип снизу.
Ja nie wiem, że ci Ruscy tylko bliet będą gadali cały czas? No. Pięknie. No, jakby Ace'a takiego nam zrobił. Dobrze gra, mądrze, ma granaty. Jest szansa.
Tylko że ma bombę po drugiej stronie. Ja myślę, że ze smoka wyjdą, bo tak po cichu idą cały czas. Nie, jednak tam jeden.
Т.
Nice try. Go, I watch behind, okay?
Бля, камера.
Ach, muszę iść z nimi.
Он камера. На восьмерке один. Вышел, вышел, оранж.
Ale oni są poobijani wszyscy, no. Ile ja im tam... Nie, tylko trzydzieści trzy w dwóch? Re... Po na serio pozostałych nie trafiłem w ogóle nic?
Можно... Кон. Go mid, go mid, go mid, go mid.
Он соло там.
Бля.
One more is off, one more is off.
Och. No i tak to wygląda, moi drodzy, właśnie. O, a ten mu wyleciał w ogóle.
Пиздец.
<laughs> Pierwsze piękne dwie rundy mieliśmy i się posypał meczyk na razie.
Да я.
Pięknie, nice.
Давай, давай еще, там один еще играет обычно.
Dostałem mega mocnego flasha, dobrze, że mi tu nie, nie wychylił na mnie.
Нихуя не видно. Можем бэкнуть пода.
В упоре у меня.
Ekstra. I box dead.
Есть флеш фиолетовый?
Smoke дали, smoke дали.
Careful con, careful con.
One more side.
Ой.
Ach. Dobra, chłopaki, trzech na jednego tutaj macie na B S-ie, musicie sobie poradzić.
Оба вода, походу.
Иди через рукав.
Czemu oni go tu zostawili? Sam za wupą wszedł? Dlaczego?
Проходи, проходи, проходи.
No nie chcę im się wtrącać.
Никого. У вас будет.
Oj. Dobra, nikt tu nie wychylił, całe szczęście.
Хорош. А, уебище.
Ach. Ale dobrze, runda wygrana. O, w ogóle go tam nie trafiłem. Jakoś parę razy w, tych, w tym meczu wydaje mi się, że trafiłem ich, że są jacyś obici, a potem zero trafień.
Maybe in smoke, close, close in smoke maybe.
I'm gonna smoke after, after the smoke. Okay, wait.
Let's go B.
Dobra, wchodzimy mida. Kurczę, był tu ciągle, no.
У дверях.
Au, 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 au. One mid, one B i box.
One con, he, he was con.
Кон.
Can you drop me molly? Yellow?
Dobra, chłopaki, trzeba.
Попробуй, попробуй дай мне smoke.
Ja jestem mega obity.
А, ну ты никак не дашь.
Are we pushing? I am very low. Dobra.
Flash.
Горит.
Au! Close, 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 close right.
В упоре справа.
Can you molly him?
Nie weszli ze mną!
Temple уже.
Na co wy czekaliście, chłopaki?
Temple.
Info?
Con. Left.
Dobra. Chodzimy, chociaż nie wiem, czy ja bym nie wolał jakiegoś kałacha.
Wait, wait, wait.
Nie wiem, czy mój tam wyciągnie kogoś. Poczekam może. Wyciągnął.
I go C T.
You will see bomb. Okej, nice. Uff, pięć siedem. Nadgoniliśmy troszeczkę sytuację. Teraz jak wygramy pistolkę, to może, może dobrze pójdzie. Mid clear.
One B, one B.
Water, B, B water.
Connector.
I'm still S, I maybe bomb there.
B, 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 B.
Okay, I coming.
Ropes. Last rope.
Nice, nice, nice.
He's low. No. Dobij go tam. A nie, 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 nie zabrałem mu nic?
Nice.
A nie, dostał, ale ode mnie przez ścianę. Mega dwa losowe heady ode mnie. To były naprawdę losowe heady i to, że ja przeżyłem tę tę rundę z dwoma H P, to jest ogromny fart.
Mid and B.
Nic tu się więcej nie dzieje.
Mid, mid, mid.
Dobra. Super. Bomb on mid. A długo tutaj czekaliśmy na tym midzie i nas nie, nie wychodzili na nas, nie atakowali. Aż w końcu nie wytrzymali. No i pięknie.
Nice.
Wykończeni. O, jaki fajny Tec dziewięć. A, pomarańczowy w poprzedniej rundzie napisał Mervo coś tam, a teraz napisał nice cheats. No ten przeciwników uważa, że ja cheatuję. No, dziękuję za wyróżnienie.
Deagle stairs. Кон запушили.
Może zdążę. Może jeszcze nam nie wjadą. Pięknie. Uuu, ale im wszedł na plecy.
Four. Two con.
Gdzie tu jest ktoś?
Сука, вода один еще.
Purple, come, come, come.
Два con, one water.
They can go back water.
One guy on stay B.
Один в site уже.
Planting, planting B.
One con, one side.
One plant.
They plant, they plant purple. Come, come, come.
I'm coming, I'm coming, bro.
Czekam na niego. One S box, I think. Mm, nie zdjął go. Niestety. Jest bomba na B. Bombi.
Stairs.
Uff. I wait for you. He's on B. Uff. No mega dobrze, że to się udało zrobić. Mega dobrze. Ja tu miałem z tym ziomkiem taką wymianę ognia, strzelaliśmy siebie w pół godziny.
I can drop.
<laughs> Nikt nie mógł nikogo zabić, nie? Mega wyrównany mecz. Ciężki. W końcu meczyk o spadek.
Two four, two stairs.
Wow. Unlucky.
Something A side, guys. Help me.
Okay, I go.
Have bomb.
We have bomb, guys.
Can you flash when I say it?
Yep. No dobra, mamy trzech na dwóch i pilnujemy bomby.
Let's go stay close.
Dobra.
Mid last.
Play it safe, bro. Wychylę razem z nim, gdyby on nam tutaj wbiegał.
Maybe jump to water.
O to chodziło. Znaczy, to było ryzykowne, ale jak widziałem, że już mój tutaj podszedł, to mówię, dobra, wychylę razem z nim. Nie, nie zostawię go samego, żeby potem bronić bomby samemu.
Blue, can you resmoke? I already drop.
Брат, я русский понимаю.
Water a lot.
Английский не понимаю. Понял.
Oj, oj, oj.
Saran.
Do you need help? Dobra. Zrobię coś na mega ryzyku bez czterech na czterech. Piknę mida.
На stairs смотрю.
Udało się. Opłaciło się. Tu się tyle wycofywałem, mówię, czy właśnie, żeby ktoś mi nie podszedł. Myślę, że mój mołotow trochę zadziałał. No nie ma ich nigdzie. piętnaście sekund. Dobra, wchodzą tam. Nice.
Nice.
Nice, nice. Ciekawe, czy muszę tutaj obejrzeć demko, bo podejrzewam, że moje granaty sprawiły, że zawrócili z tamtego base'a. Takie mam podejrzenie, ale wy to zaraz zobaczycie, ja dopiero po meczu. Do you want M four blue? Dobra, chciałem sobie tylko zobaczyć tą jedną rundę. O, ja tutaj dostałem info, że mój do kogoś strzelił. Rzuciłem mołotowa, on trochę źle się odbił, ale po tym mołotowie zielony dał info, tak, wychodzimy stąd, wracamy i zaczęli się wycofywać na B, więc nie wiem w sumie, czy mój mołotow to zrobił, ale na pewno miał wpływ.
Szli, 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 szli. I uwaga, uwaga. Dawaj zielony, dawaj go. Nie dał rady. Ale inni sobie poradzili. Pushing, pushing.
Nice.
Pięknie.
One water. Mid, mid, one mid.
Oj. Nie wpadł tam mój mołotow. No dobra, znowu trzydzieści sekund do końca. Terro czekają. O, akurat to powiedziałem jak bomby są mid. Akurat to powiedziałem, jak zaczął mi wychylać. O!
Sorry, I didn't see him.
Okay. Wszędzie się spodziewałem przeciwnika, ale nie to, że fioletowy tutaj stoi, a on mnie zabije z A jeszcze, nie? <laughs> No ale ważne, że runda dla nas. Wygraliśmy teraz bardzo dużo, pięć, cztery rundy z rzędu, a w ogóle po C T wygraliśmy sześć, a nie tylko jedną. Lecimy dalej, jeszcze dwie rundy, jeszcze dwie rundy i nie spadniemy poniżej dwudziestu koła, byłoby dobrze.
Third, clear.
Something A side.
Chciałem zaryzykować.
Drop.
Tak jest!
Of course.
Nie wierzę, że to wyszło.
Nice.
Uuu! Piękne tutaj ryzyko z mojej strony, słuchajcie, opłaciło się. Bo oni nie, ja już to zauważyłem, jakoś tak w paru rundach miałem wrażenie, że tego smoka rzucam na, na moście i oni go jakoś nie skanują, nie próbują nas zabić, nie pilnują tego.
Хуйня, хуйня. Тут нет оружия здесь.
One more. One rope. Хуя хорош.
Bombi, nice, nice.
One more A side. One more was A side.
Mamy bombę, ale nie wiadomo, gdzie jest reszta.
One con.
Pomarańczowy, jaka runda życia.
I think what?
In front of me.
А, да, есть? Есть.
On chce ace'a zrobić.
А, sorry.
Wait, wait, I'm from behind.
I'm very, I'm ten H P, bro.
Mm-hmm.
Niech fioletowy go tam ściągnie od tyłu. Uff.
Nice.
G G, guys. Thanks for game.
G G. Piękny mecz, słuchajcie, nie sądziłem, że zrobimy taki comeback. Przegrywaliśmy go siedem, nie, tak, siedem trzy w pewnym momencie, więc naprawdę źle to wyglądało, dosyć słabo, ale cieszę się, że udało wrócić. Pomarańczowy tutaj nadgonił mnie w ostatniej rundzie, robiąc prawie ace'a i bardzo dobry meczyk. Nie spadałem poniżej dwudziestu tysięcy i mam nadzieję, że już w tym sezonie nie spadniemy ani razu. Dzięki za oglądanie, stawiajcie łapki w górę, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć. Patrzcie, u nas wszyscy piątka solo, tam jakieś teamki razem.